No, for the rest of the day. Sorry, good morning.
Cześć, witam w kolejnym dniu mojej wędrówki po Dolomitach. Dzisiaj dzień trzeci, kierunek Cortina, ale zanim tam dojadę, taka mała atrakcja. <clears throat> Otóż wyjeżdżam takim specjalnym ratrakiem z miejscowości San Cassiano, położonej jakieś 5-7 minut jazdy samochodem z La Villi, z Alta Badia. I jedziemy teraz ratrakiem w góry, aby podziwiać wschód słońca w Dolomitach. Gdybyście chcieli kiedyś skorzystać z czegoś takiego, kosztuje to 27 euro, więc niespecjalnie dużo, w tym jest wyjazd na górę plus śniadanie, a potem najlepsza część zabawy, czyli zjazd na dół po świeżo przygotowanym stoku, po sztruksie, więc chyba to jest <laughs> największa <clears throat> atrakcja z tego tytułu. A po śniadaniu szybko na dół i jadę w kierunku Cortiny, także do zobaczenia na stoku. Thank you. No, co prawda w Stanach nie jestem, ale jadę do Las Vegas na 2050 metrów i stąd będę podziwiał wschód słońca w Dolomitach. Ciekawe też, co przygotują na śniadanie. Jedziemy takim specjalnym ratrakiem. Przy okazji wyrównuję trasę. Let's go inside. Oh, buddy every.
Coś wspaniałego, taki widok o poranku. Wschód słońca w Dolomitach. Popatrzcie w tą stronę. Jeszcze trochę ciemnawo, ale i sztruksik. Miodzio. Teraz szybkie śniadanie, a potem na narty w kierunku Cortiny d'Ampezzo. Nomen omen, tutaj jest bardzo ciepło na górze, bo na dole było minus 10, a tutaj nie wiem, jest <laughs> chyba koło zera. A ja dzisiaj jadę tam. To jest masyw Lagazuoi, na którym kiedyś byłem. Być może jeszcze uda nam się pojechać, nie wiem, jutro, pojutrze. A dzisiaj muszę przejechać przez przełęcz, zjechać na dół i będę w Cortinie. A na razie idę na śniadanie. Trzeba zabrać sprzęt. Wschodem słońca się już pozachwycałem, teraz czas na śniadanko. Zobaczmy, co tutaj podają. No i możecie sobie to porównać na przykład z ofertą, jaką mamy w Szczyrku.
Fantastycznie.
Hello!
Ciao, sono un po' raffreddato da 2 giorni.
Aj.
To właściciel nas przywitał na śniadaniu. Zawsze wita swoich gości. Zresztą tutaj w tym Las Vegas można sobie zarezerwować też nocleg. Można się tutaj troszeczkę <clears throat> zrelaksować. Buongiorno. Zarezerwować sobie noc. Jest tu parę osób, widzę więcej. Być może tutaj nocowali, być może wyjechali wcześniej. Zobaczcie, jak ładnie jest zrobione. No i przede wszystkim, jaki tu jest widok. To zobaczmy, co tutaj oferują na śniadanie.
Śniadanie już za mną. Było pysznie, a teraz ruszam na świeżo przygotowaną trasę. Szybko zjechać na parking do auta i dalej do Cortiny d'Ampezzo. No, przepiękna pogoda mi się trafiła. Dzisiaj jest wspaniały dzień. I taka informacja dla mnie bardzo przyjemna. W Cortinie będę po raz pierwszy w życiu. Nigdy tam nie byłem. Jestem ciekawy, jak to wygląda. Różne opinie słyszałem na temat Cortiny. Teraz będę miał okazję zweryfikować. Także na mapie Dolomiti Superski dzisiaj odhaczam przedostatnią miejscowość i mam nadzieję, że podczas tego wyjazdu uda mi się jeszcze pojechać do Civetty. Być może jutro, być może pojutrze. To wszystko zależy od głosowania. A teraz co? No pozostaje mi tylko tyle, jak rozdziewiczyć ten stok.